Hoka Challenger ATR 6. Challenger ATR 6, jak sama nazwa wskazuje, ATR znaczy All Terrain, czyli jest to but do biegania w każdym terenie. Łączy on amortyzację buta asfaltowego, mamy tutaj bardzo dużo pianki, z przyczepnością buta terenowego, tak więc jeżeli potrzebujecie bezpiecznego buta do biegania po lesie, po szutrach, po jakichś swoich trudnych terenach, to jest but, który właściwie pobiegnie z Wami wszędzie. Co jeszcze charakterystyczne w Hoce? Przede wszystkim podeszwa, poza tym, że zapewnia dużo amortyzacji, jest dla naprawdę ciężkich osób, zapewnia też bardzo fajne przetoczenie tył-przód, bardzo mocno tutaj czuć tą kołyskę, but troszeczkę pomaga nam w tym ruchu stopy do przodu. Mamy też podniesione brzegi, które dają nam to, że stopa prowadzi się prosto, nie ucieka nam na boki. Główną zmianą w stosunku do poprzedniej edycji jest cholewka. Mamy tutaj cholewkę z dodatkiem, mam tutaj, jeżeli chodzi o cholewkę, włókno z dodatkiem butelek, więc jest to but bardziej ekologiczny niż poprzednik, jeżeli chodzi o samą technologię jego wykonania. Drop na poziomie 5 mm, który zapewnia naturalne, dosyć płaskie ułożenie stopy w bucie. Bieżnik, 4 mm kołki, które sprawdzą się w każdym terenie. Jeżeli chodzi o wagę, but męski waży 279 gram, but damski waży gramów 229. To była Hoka Challenger ATR 6.